Mój miły i cełe, już nie bój się nocy i ludziom w oczy patrz w miasteczku Bełz. Minęło tyle lat, harmonia znów gra, obłoki płyną w dal, znów toczy się świat. Wypiękniał nasz Bełz w ogrodach, na drogach bez. Nikt nie chce pamiętać, nikt nie chce znać smaku łez. I tylko gdy śpisz, samotny i sam, i tylko gdy śnisz, płyniesz, giniesz tam, gdzie tata i mama przy tobie są znów i czule pilnują malutkich twych snów. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz, w poranne gazety ubrane spokojnie się budzi Bełz. Łagodny świt, zwyczajnych dni rytm, w niedzielę bezpieczna nad rzekę wycieczka i w krzakach szept. A w piekarni pachnie chleb, koń nad owsem schyla łeb, zakochanym nieba dość, tylko cicho gwiżdże ktoś. Miasteczko Bełz, mańszte tełe Bełz. Wypłowiał już tamten obrazek, milczący, płonący Bełz. Dziś, kiedy dym, to po prostu dym. Pierścionek na szczęście, w przemyśle zajęcie, w niedzielę chrzest. Białe ziarno, czarny mak, młodej żony słodki smak. Kroki w sieni? Nie drżyj tak. To nie oni. To tylko wiatr. Miasteczko Bełz, kochany mój Bełz. W kołysce gdzieś dzieciak zasypia, a mama tak nuci mu. Zaśnij, że już i oczka swe zmruż. Są czarne, a szkoda, że nie są niebieskie. Wolałabym. Zaśnij, że już i oczka swe zmruż.
Są czarne. A szkoda, że nie są niebieskie. Wolałabym tak jakoś. Dziękuję.